Włochy, czwarta powierzchnia, lecz gdy dzisiaj słucham pierwszej płyty Głębokiego Jęzora, jest zupełnie cicho. Czerń się boi nie wiedzieć czego. Ogniska nigdy nie rozpalono. Pogrzeb trwa bite cztery godziny, lecz nie ma zmarłego. Twój krzyk jest spijany. Przykrywam się stertą chui. Odlatujemy do warsztatu, gdzie palą się te wzmacniacze. Mrówkolew plamoskrzydły zdejmuje koszulę jak narośl. Nie ma do mnie zaufania. Pasta jest pyszna. Świruje w żołądku. Zlizałem ciebie, ty liżesz mnie. Kiedyś byłem chłopcem. Dzisiaj sobota, słońce wariuje. Na przystani miłość śmieje się z takich jak ja. A kiedy odbieram sobie życie, czuję twój zapach. Jesteś pięknym i mądrym wieżowcem z wielkim kątem w bankach stu. Obrzeża celu. Obrzeża celu. Drobiny. Drobiny pancerza. Spacery w oceanie kur, co ciche są jak ich kał i sprytne jak twoja srebrna kicha. Jestem wystrugany, a słowa się powtarzają i tracą swoją moc.
Chciałbym, by na końcu okazało się, że żyliśmy w erze błędu, że tak jak nic nie ma znaczenia, tak robak również marzy. Wnikanie młodych, brodatych jastrzębi w rejon umocnień chaty w centymetrach. Radiowe fale zostaną odebrane. Klawiatura urywa się, moment zatraca, płótno nie zakrywa. Z aktualnych rzeczy, może trochę przez przypadek, niedorzecznie, nieporadnie, wpadam na prywatkę, a tam armaty montują i celują we mnie. Próbuję coś zrobić. Wymazuję wszystkie placki ziemniaczane. Wskakują w wolne miejsce, sączy się muzyczka, drut organizuje grilla, sufit krzyczy coś o reumatyzmie. Kratę wymyśla satanista. Drobiny w pobliżu syfu całego, egzotyka w nim podnieca, a bryła sąsiada z pod ósemki jest zapisana w poemacie piwa, co ma siedem procent. Jest mądre, póki jest. Wchodzę cicho pod pokład. W nowych butach stara stacja nadaje nam nowy kierunek. Przeważnie słonecznie. Nawet po przegranym meczu, padlina i grzyb, niezwykłe miasto, rozstrajam się, bo po prostu tak lubię. Papcie stare. Papcie są stare, umyty stoję przed twoim obliczem. Komisja rozwodowa, paliwo komórek, listwy przypodłogowe biegną jak wojenny serial. Wzdłuż fikcyjnych strzałów i śmierci naszej na bocznym stoliku.
Tam oto suszą się warzywa, stukają obcasy komór, zostaję w tyle, tulę się w smutku, obcęgi w kropki jak walet z trudem zaciskają uszczelki. Kołysanka z nad Czarnego Morza, drobny sygnał w perfumowanej wodzie, bez makijażu, porwana z przedszkola, leży albo jest w szklanym kamieniu, a gdzie jej serce, gdzie noc i dna. W pewnym mrocznym dość momencie wykipiałem przez lewe oko, opuchnięte dłonie wywijają w parafialnej księdze. Wybili nas do cna w powstaniu szybcy dyplomaci winem poplamieni, centkowani tak jak nigdy, podczas gdy przemyt ma się bardzo dobrze. Drzwi uśmiechnęły się do mnie, co nie mam już nikogo. Nowe rzeczy, kolorowe zmowy. Telewizorek mruga w starej kamiennej sieni. Tak powstała sieć tysiąca lat na twojej brudnej szyi. Pewnego dnia, całkiem zresztą niedługo, nie ma go. Nie ma właśnie dnia. Nie budzisz się, nie trąbisz. Nie regulują cię tam na wieży, w gówno już nie wdepniesz, bo jesteś jak mysz mała, a potem cię nie ma. Nie wisisz na drążku w pomarszczonej, szumiącej podle pończoszce. O jeden milimetr bez szyn, toporka zjedzony, nikt o tobie nie pamięta, nikt o tobie, nikt o. Teraz będzie trochę o ludzkim pocie, spermie, nadbudowie oraz o warzywach. Kiedy płoną mi skarpety, a paznokcie się buntują, jestem wdową. Pęcznieję i wtedy właśnie jestem najpiękniejsza. Litość. Jestem po prostu chora. Nie posiadam łez, litość.
Gubi swoją ostatnią literkę, zjeżdża do podziemnego garażu, on jest niebieski. Nie ma tam samochodów, a wywrotki są montowane na żyrafach, a żyrafy wycięte są ze starych gazet. Czasem także z takich, co jeszcze są niewydrukowane. Krem do golenia reguluje tu ruchem, który jest gęsty, spiczasty, kolumnowy, na pewno nie taki, jak ty chciałaś. Wiadro rozpaczy, trzaskają drzwi, wibrują warkocze, to ty. Za tobą oni, pogoda ducha odeszła, teraz mnie wiążą, potem wyrzucą, gdyż to moje jest na wierzchu, a smoła to dość często używane słowo w moich zapiskach. Czasem ją dosładzam i piję jednym haustem, najczęściej wtedy dokonują masowych zwolnień w mojej drobnej szklance. Wgryzam się w jabłko, trochę jak w problem z pieniędzmi. Myślnik jest piękny, dziś jadę w góry. Ale nie na narty, tylko na trochę. Przewietrzyć głowę, przewietrzyć głowę, lecz trzeba ją mieć. Kąpać ją, pieścić, niańczyć, uszy czyścić, woskować nos krzywy, wredny, ty wredny, ja ostry. Sprzeciw, obronne rozczarowanie. Mężczyzna zmarł zatrzymany siłą w izbie łańcuchem reakcji. Przerwał milczenie tylko na chwilę. To się wkurwiło na niego na tyle mocno, że spakowało walizy i odeszło. Raz a dobrze, raz na zawsze. Teraz mieszka ociosane w Paryżu z jedną taką, że gadać szkoda. Może Opel, być może nawet Krzysztof Zanussi, ten reżyser wyśmienity, który siedział kiedyś na innym, co prawda, kocu, ale na tej samej plaży co my, czyli i Anna, i ja. Tylko nie nerwowo, tylko graj w cicho szepty. I to przez cały czas. Wtedy się uniesiesz, a mi serca nie złamiesz, bo robię wydech, bo nie mam telefonu, nie lękam się proszków, jestem w opozycji do opozycji. Systematycznie olewam system.
Chociaż wiem, że to naiwne, ale kiedy puszczam latawiec albo potykam się w słońcu, przechodzi ten sam dreszcz przeze mnie, co wtedy, gdy miałem na plecach naszywkę, że jebie system. Teraz jestem gruby i bardzo nerwowy. Mogę więc spokojnie napisać, że nie jebię się z nikim, choćby na korytarzu, ale tylko z lewej strony albo ze środka, a moja głowa to mój pałac i forteca. W samym środku leży panna zakrwawiona, sam sens życia, może chce wstać, a może nie. Pewnie nie wymyślono dla niej jeszcze autobusu, by w spokoju mogła wrócić do domu, do swojego dziecka. Ale się obłowiłem, ale najpierw ogoliłem łeb, odciąłem uszy, a także siebie od świata zewnętrznego, konkretnie od ludzi. Wyemigrowałem w przestrzeń stworzoną z drobnych elementów, różnic zdań, figur z litości, drzewek nieszczęścia. Pochodnia nadal się pali, majtki już suche, kamienie wyparowały. Biegnę do parku imieniem idioty, wyparować do reszty, zablokować rondo, wypić wszystko, co się da, zdechnąć, zdechnąć na pierwszym posiedzeniu Ministerstwa Dali i Bieli, którego głównym zadaniem jest skutecznie i szybko wszystko rozpierdolić, a całe cierpienia zatrzymane w jednym kadrze poparzonego, przypadkowego fotografa, co zżygał się nieraz na praskich górkach. Oto prawdziwy mistrz rynsztoka. Ktoś kiedyś galerię wysadził w powietrze, malarstwem barczysty Bóg, bezzębna matka, sampler z kół samochodowych, krzywych, krzywych także ja pierdolę.
Zadbaj o siebie, zanim spadną wszystkie książki z półek wiertarek, buzi, buziak pod drogę, bo urwane rytmy, dymy, a także zimne morza. Cofają się, kończąc apokaliptyczny wątek, zamknij więc szafę z sukienkami, bo nie jest twoja, a jeśli nie, to przetrącę cię kamieniem dwugłowym. Oświecenia strachu, o, źle jest zapisane, powinno być oświetlenie piwnicy współczesną nauką, jak wkręcać taśmę i siebie, aby zyskać nieśmiertelność albo zwolnienie od płacenia podatków. Jeśli nie uda się tobie, jeśli nie uda się mnie, wyrosną nam rogi, metafizyczne formy, hydranty uliczne byłych miast, co zwolniły obroty tak bardzo, że został jeden piekarz na dwadzieścia cztery miliardy ludzi. Uduszony mąką, popiołem naszych nieobecności przy stawianiu murów, osadzaniu bram żelaznych i wymyślaniu fos nie do przejścia. Kontrast form, fotomontaż, szkice, wypowiedzi, wszelkie tałatajstwo, rozwój zawodowy, ponurość, dowolna data, by się rozproszyć we wszechświecie. Zjeżdżalnie przystrojone. Uciekam przełęczą, mijam Ukrainę, jem innowacyjny lek, źrenice się powiększają, czuję się nasycony, myśli uderzają w rdzeń kręgowy moich intymnych piramid. Cieknę obrazem, syczę, kiedy wąwozy skaczą na mnie, zrzucam z siebie kocyk, jem samogłoskę E oraz spółgłoski C, H i P. Odkręcam nogi, robię zwarcie i nie ma prądu, co najmniej do rana. W dzielnicy zero tolerancji dla najmniejszej nawet podwyżki, płaca minimalna, otwarte okno, protest pielęgniarek, szlifierek kątowych. Tego wszystkiego, o czym nie jest ten tekst. Chociaż tak naprawdę to nie jest tekst, to izolatka. Na pal nadziany chłopaczek w poprzednim rozdziale, omawiając koncerty z ostatniego przeglądu za zgodą i wiedzą podróżnika, Rozmawialiśmy o tym, jak szeroki jest zakres naszych badań. Jestem półką, półką wywrotową. Wywróciłem się, wyjebałem, leżę w stu procentach, całym sobą. Chcę tak leżeć, na zawsze. Założę tylko pierścienie, jeśli sił na to starczy, by chroniły mnie, bym wytrwał w tym postanowieniu. Na drogę wbiegły konie, przypominały skróty klawiatulowe, lecz miały więcej wiatru w sobie odrobinę. Przyturlał się także zgubiony albo urwany wątek. Pan nagle brzydki, hamulec ręczny, okazał się przydatny i nad wyraz skuteczny. Wyłowiony z rzeki z zimną, śmierdzącą zbyt mocno peruką na biodrach, zapobiegł wypadkowi. Widać kłęby dymu, owijam się gumą turbo, wstrzykuję kawę do żył. Tym sposobem otwiera się kolejna edycja festiwalu dla nerwowo chorych. Ma rząd pierwszy brudne uszy i olbrzymie chęci, by zrozumieć muzykę, którą słyszę, ale zacznijmy wreszcie opowieść od końca. Kiedy wyrzucono mnie z Instytutu Książki, ponieważ jadłem chipsy o smaku harlekinowych opowieści, wierzę w moc musztardy tłumaczonej między innymi na angielski, bułgarski, czeski, hiszpański, niemiecki, serbski, słoweński, szwedzki. Pytam się, czy ona tak samo smakuje człowiekowi z marginesu, co coraz skromniejszym zakupom, gdy mama weźmie sprawy w swoje ręce. Nazywam rzeczy po imieniu, utykam, bo się rozwijam, zwijam. Obcokrajowcy piszą artykuły, zestawy recenzji, kradną naczynia połączone, narzędzia do zacierania śladów. Nie wiem, po co im to potrzebne, szykują coś na nas albo na siebie. Alfabetycznie napadają znienacka, klaszcząc w dłonie utworów konkretnych. Piszą antologię patologii, liżą pyły i pomyłki na skalę przemysłową. Są strasznie cementowi.
Wielkie montaże, ryk erki, czarna blondyna sprzed tygodnia wyrwana z sensu linia obwodu cesarskiego cięcia. Ktoś może chcieć ciebie oszukać finansowo. Pewnego dnia, całkiem zresztą niedługo, nie ma go, nie ma właśnie dnia. Nie budzisz się, nie trąbisz, nie regulują cię tam na wieży. W gówno już nie wdepniesz, bo jesteś jak mysz mała, a potem cię nie ma. Nie widzisz na drążku w pomarszczonej, szumiącej podle pończoszce, o jeden milimetr bez szyn, toporka, zjedzony, nikt o tobie nie pamięta, nikt o tobie, nikt o. Ból głowy jak sześć pustych kartonów po rozłożeniu, srebrny ołówek na małym drzewie iluzji podczas natarcia. Nie można przejść obojętnie wobec napaści dronami z truskawek kupionych za sen. Brahms spotkany w bramie, gdzie mieszka Mateusz Czarny od drugiej klasy, prześladowany za frywolne myśli i parawan z brylantami. Zmyślasz, przetwarzasz, straszysz, zjadasz siebie po kawałeczku. A kiedy przyrządzam sobie błyskawiczną zupę, trwa to dwa życia. W międzyczasie pracuję na szrocie, rozkręcam gówna i mam prawie sześć koła. Flegma jebania, w chuj kredyty, rowery, a zupa wciąż niegotowa. Nie rozumiem, dlaczego nie mogę nigdzie znaleźć noclegu, więc stoję całą noc przy tej dziwnej budce, gdzie w dzień sprzedają frytki. Czasem opieram się o poręcz w lipcach i sierpniach, mając nożyczki za papier, a kamień zamiast serca. Wypadają włosy, tworząc rafinerię na balkonie, gdzie metropolita katowicki wycieka daniną wiernych, a pijany kierowca czterdzieści jeden minut temu jeździł jeszcze na wrotkach. Śmietnik na Evereście. Śmietnik na Evereście. Śmietnik na Evereście. Śmietnik na Evereście. Śmietnik na Evereście.